Siema, witam was wszystkich w kolejnym odcinku z serii Projekt Gruz. Dzisiaj Frank był w ratuszu załatwić sobie kilka spraw właśnie dotyczących z samochodem. Przede wszystkim go zarejestrował. Tak w pełni legalnie, co nie, bo wcześniej jeszcze nie był zarejestrowany. Ale już jest, teraz już normalnie można jeździć. I dzisiaj co w odcinkach mamy w planach, tak samo jak mówiłem poprzednio, felgi, zderzaki, przedni i tylny i żaluzje z tyłu tutaj z tyłu na tylnym oknie. No. I ten. No i myślę, że odcinek wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę i suba, bo właśnie po więcej takich odcinków, bo ja się teraz mega wkręciłem w to i teraz jakby siadam do komputera i pierwsze co to nagrywam, nie oglądam YouTube'a, tylko pierwsze co lecę nagrywać, żebyście mieli co oglądać. Dobra, ale pomijając. No, lecę sobie właśnie teraz, w sensie no Frank leci sobie. Nie wiem, co on robi teraz, nie wiem po co on tak jeździ, bo zaraz trzeba samochód zatankować. Ale tak, umówił się z typem, który jakby mu już da te wszystkie te żaluzje, bo żaluzje są tak nie w pełni legalnie, ale ten typ podobno podrabia papiery jakieś i po prostu wiesz, że niby legalnie jest, ale nie jest. I właśnie teraz w jakąś taką, pamiętam, że to ma być jakaś szemrana uliczka. Nie wiem za bardzo gdzie to jest, ale myślę, że zaraz się typ odezwie i zadzwoni. Okej, dostaliśmy lokalizację, że to jest tutaj trzecie piętro. I że niby paczka ma czekać gdzieś tutaj w pobliżu. Ale tu nikogo nie ma, ani żadnej paczki nie ma. Czy ten gość go właśnie naszego Toma orąbał na 6000 dolarów? No way. Co jest? Ło! No way. Dobra, to Frank idzie po prostu go poszukać i się z nim rozliczyć. Według tego typu lokalizacji to on gdzieś tutaj... Ale ścięło, przepraszam was. Gdzieś jest, patrzcie, skurczybyk jest. Jest, to tam się idzie z nim właśnie rozliczyć.
No, hey dude, gdzie są żaluzje? Dostaniesz kulkę w łeb, gdzie są żaluzje? Nie, nie, nie pal teraz. Tylko gadaj, rozumiesz, gościu? Gadaj. Żaluzje są u mnie w domu. To człowieku, no to lecisz do domu teraz, hop, hop, hop. I dajesz mi to wszystko. No. Dobra, włożyłem do bagażnika. Ten sobie nadal tam pali. Okej, teraz to trzeba zamontować właśnie. Więc trzeba teraz zamontować jakoś to, ale nie wiem. Do Los Santos Custom chyba pojadę, tam mamy ziomka zaufanego i on tam zrobi wszystko. Więc już jakby zamontowane są <clears throat> te żaluzje. Zaraz to nie zareagujecie <clears throat> i je zobaczycie. Uwaga. Den, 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 den. Proszę, tak się prezentują żaluzje. Jakby jak dla mnie one tutaj akurat pięknie siedzą. Więc jakby nie mam się czego tutaj doczepić. Ale zanim coś tutaj w ogóle jeszcze porobimy z tymi felgami i zderzakami, to Frank najpierw pojedzie sobie zjeść. Jak sobie zje, no to potem następnego pięknego dnia pojedzie sobie po felgi tym razem. Dobra, więc po prostu Frank idzie zjeść i widzimy się za chwilę.
One day later.
Okej. To jest następny dzień, jest godzina 4:50. <clears throat> I pewnie spytacie, dlaczego tam obserwuję autostradę. Ponieważ umówił się z dealerem właśnie, <laughs> no, z dealerem, no to nie jest dealer, ale handluje właśnie takimi jakby gumowymi zderzakami, co nie? Wiecie, o co chodzi. I cena jest jakby trochę podejrzana, bo kosztują tam chyba 1000 dolarów za jeden, normalnie chodzą po 5. I właśnie to nie jest pewne co do tego właśnie deala z nim. A, o! Ech, oh my god. Ale umówił się gdzieś tutaj na polu wiatrakowym z nim. Więc nie wiem, co z tego wyjdzie. Ale żeby się przekonać, oglądajcie dalej, bo ja też jestem ciekawy. Tylko właśnie nie wiem, jak wjechać na to pole wiatrakowe. Chyba Frank będzie musiał zrobić coś takiego, wiecie, nielegalnego. A mianowicie przejechać prosto, po prostu po autostradzie.
W Stanach za to jest duża kara. Ale nie no, czekajcie, skoro jest takie coś, to znaczy, że tak można. Dobra, a propos, no to jedzie. O, pociąg, albym się zderzył, pozdro. A propos właśnie, dobra, to już jesteśmy. Nie zwracać uwagi na te. To było coś ogrodzonego. Nie, nie to. O, to przed nami. Oznaczę sobie to. Oho, odznaczę sobie w ogóle to. Dobra, i to jest gdzieś tutaj. Tylko. O! Kazał nam tutaj wjechać sobie. Aha. Damn! Jaki ten samochód jest poniszczony, yo! Dobra, tutaj jest ta paczka. Dobra, wzięta. Dobra, do bagażnika trzeba jeszcze włożyć. O, pff, okej, włożone. Teraz tylko trzeba pojechać po prostu do domku. W sensie do domku. Los Santos jest czynne dopiero od 6. Od 6:30 chyba. O, i zaraz ta godzina będzie właśnie i będzie git. Ogólnie no to zderzaki, no to kupiłem takie fajne. I kupiłem jeszcze te. Kurczę, jak to się nazywało? Ej, no, co jest? Zapomniałem nazwy. A, i felgi kupiłem jeszcze, takie karbonowe. Takie ładne, ale widzimy się, jak już dojdziemy do Los Santos Customs. Okej, właśnie przyjechaliśmy tutaj do tego mechanika naszego. I teraz będę zostawiał samochód tutaj. Tutaj mu zostawię i widzimy się, jak już ten samochód będzie zrobiony właśnie przez mechanika. No, no, siema, siema. Dobra, dobra, słuchajcie, nasz samochodzik już jest zrobiony. Tutaj gadałem z tym mechanikiem. Ja wiem, jak on wygląda, wy nie wiecie. Ale uwaga, powiem wam tak. Powiem wam tak. Ogólnie, no to mocny efekt jest. Jest mocno. Ale sami ocencie. Pasuje wszystko, co? Patrzcie, tutaj zrobiłem taki ten zderzak, no tutaj ten, felgi zmieniłem też na chromowane i tutaj spoilery zderzaka dodałem też i dałem lotkę nad dachem.
Czy coś brzmi inaczej? Trochę tak. Ale patrzcie, zauważcie też, że obniżyłem go, bo leży jakby tak. Patrzcie na koła, jak wystają mu. Ulepszyłem też skrzynię biegu i dla mnie myślę, że po prostu ten samochód to jest... Po prostu to jest piękność. No to jest po prostu śliczne. Po prostu jak on chodzi, to... Jeju. On ma teraz lepsze przyspieszenie. Sprawdzimy to. No jest różnica. Śmiga jak nie wiem co. O! No jest git, myślę. Rollsback tak samo dobrze robi. Uff, coś się śpiący robię. O, za dużo chyba z tym moim mechanikiem. Tam tutaj herbaty właśnie, za dużo wypiłem herbaty. Śpiący jestem. Oh my god. Jak najszybciej do domu muszę jechać. O. Sprawdzę coś tutaj. Tu nic nie ma. <gasps> O!